I teraz zmierzamy do następnej naszej wielkiej, wielkiej perły na sznurze korali SGGW, czyli Wydział Ekonomiczny. Witam bardzo serdecznie. Na jakich kierunkach możemy studiować, wybierając Wydział Ekonomiczny? Do kogo mam podejść? Dobrze, to...
Na naszym wydziale prowadzone są zajęcia na 5 kierunkach studiów: na zarządzaniu, logistyce, finansach i rachunkowości, turystyce i rekreacji i ekonomii.
A proszę powiedzieć, czym się wyróżniają wszystkie te wymienione przez Pana kierunki właśnie w ujęciu Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego? Dlaczego maturzysta powinien zastanowić się nad wyborem SGGW, a nie na przykład innej uczelni?
Nasza szkoła i w tym Wydział Ekonomiczny wyróżniają się niepowtarzalną atmosferą, relacjami, jakie kształtują się między nauczycielami akademickimi a studentami. Również to, że nasi absolwenci nie mają trudności ze znalezieniem pracy. Większość z nich zasila m.in. agencje marketingowe, przedsiębiorstwa szeroko pojętego sektora TSL, czyli transport, spedycja, logistyka. Bardzo wielu pracuje w instytucjach publicznych, a ponadto nasi studenci mają możliwość rozwijania swoich pasji i zainteresowań w kołach naukowych. Na naszym wydziale takich kół mamy aż 10.
No to faktycznie imponująca liczba, ale też wydaje mi się, że chyba Wydział Ekonomiczny i wszystkie te 5 kierunków w SGGW mają jeszcze tę ogromną przewagę, że właśnie są ulokowane w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego, więc oprócz oczywiście tego koru dydaktycznego związanego z ekonomią, jesteście Państwo blisko tych aspektów przyrodniczych. A jak wiemy dzisiaj te wszystkie przepisy unijne i nie tylko, związane chociażby z nowym Europejskim Zielonym Ładem, narzucają na nas znalezienie specjalistów, którzy będą się znali na ekonomii, ale również na tych aspektach przyrodniczych. I to chyba...
Dodałbym jeszcze, że nasi studenci realizują pracę, jak i nauczyciele prowadzą badania w zakresie koncepcji zrównoważonego rozwoju. Jest ona niezmiernie ważna z punktu widzenia obecnych polityk europejskich. Tu warto podkreślić, że nasz wydział, ale także uczelnia biorą udział w rankingu The Impact, który właśnie jest tworzony w oparciu o cele zrównoważonego rozwoju. Więc jak najbardziej nasze zajęcia dydaktyczne, jak i prowadzone badania wpisują się w te obecne problemy globalne, czyli Zielony Ład, jak również trwały, zrównoważony rozwój.
Czyli po prostu dystansujemy innych.
Jak najbardziej. To jest najlepszy wybór dla Państwa.
Bardzo dziękuję.